Bardzo mocno moją uwagę zwraca w tym fragmencie z listu do Hebrajczyków myślenie o wspólnocie. Że to nie dotyczy tylko tego, co mnie spotyka, ale też tego wszystkiego, co jest szerzej. Chyba w naszych czasach mamy taką tendencję do myślenia mocno indywidualnego i choćby czytając ten fragment możemy się skupiać na karceniu w takim sensie bardzo osobistym, indywidualnym i tym się może zanadto przejmować. Natomiast to słowo prowadzi nas do wspólnoty, czyli do takiego porządkowania swojego życia osobistego, ale też swojego życia w relacjach, żeby to służyło nie tylko mnie i mojemu rozwojowi, ale też rozwojowi wszystkich. To jest tak naprawdę staranie o pokój i w tym fragmencie do tego jesteśmy bardzo zachęcani. Co powoduje pokój? Nie tylko to, że ja siebie poukładam, ale też, że jestem poukładany z innymi. Więc jeżeli szukamy pokoju i staramy się, troszczymy się, tak jak tu jest napisane, o łaskę Bożą, to nie tylko dla siebie, chociaż to dla siebie jest też wpisane te nasze starania, ale staramy się o pokój między nami. I co temu służy? Co do tego, by taki pokój osiągnąć, jest potrzebne. Bardzo chciałbym was zachęcić do wyjścia z tego myślenia tylko i wyłącznie o sobie, ale żeby też pomyśleć o takim kontekście wspólnym. To, co jest osobiste, jest bardzo w tym ważne, ale żebyśmy się na tym nie zatrzymali. Starajmy się o pokój, ale myślmy o tym w sposób praktyczny i bardzo konkretny.
Kiedy słyszę tą Ewangelię, zaraz przychodzą mi na myśl słowa pieśni takiej najbardziej pobożnej i najbardziej tradycyjnej, śpiewanej w naszych kościołach. Witaj Jezu, Synu Maryi. Dlaczego? Dlatego, że te słowa są wyjęte wprost z tej Ewangelii, którą dzisiaj słyszymy. Witaj Jezu, Synu Maryi, czyli witaj, czyli przyjmuję Ciebie, Jezu, taki jaki jesteś, z całej swojej ograniczoności, którą przyjąłeś na siebie w swoim człowieczeństwie, a dzięki temu, że przyjmuję Ciebie nie w takim wyobrażeniu Boga, który jest wielki i wszechmocny, ale w tym, w jaki sposób chciał do mnie przyjść, Pozbywam się czegoś, co mieli krewni Jezusa, czyli co można by było streścić w słowie uprzedzenie. To słowo uprzedzenie zawiera sobie słówko przed. Zanim jeszcze do końca odkryję tajemnicę, która stoi w drugiej osobie, uprzednio już coś o nim sądzę. To słowo uprzedzenie powinno zniknąć z naszego, przynajmniej z naszej mentalności, jak nie z naszego słownika, bo dzięki temu, że ja wyjdę do drugiej osoby z zaciekawieniem, że druga osoba stanie się dla mnie zagadką, stanie się to dobrą okazją i ćwiczeniem do przyjmowania kogoś, kto jest całkowicie inny. Dzięki takiemu ćwiczeniu względem drugich, innego człowieka, pozbywaniu się uprzedzenia, a wychodzenia do niego z zaciekawieniem, z ciekawością, uczę się przyjmować także Boga, który jest totalnie nieogarniony przeze mnie. Takie ćwiczenie jest bardzo dobre. Witaj Jezu, Synu Maryi, to znaczy witaj Boże, przyjmuję Ciebie taki, jaki jesteś. Nie w moim wyobrażeniu, ale taki, jaki jesteś, taki, jak przyszedłeś, taki, jaki sposób wybrałeś, żeby do mnie przyjść, czyli w swoim człowieczeństwie.
Dziękujemy naszym patronom. Bez Was nie moglibyśmy głosić w tej formie.